Cześć moi drodzy, witajcie, ja nazywam się Beata i witam Was ponownie na moim kanale. Witam Was dzisiaj w nasz wolny dzień. Rozpoczęliśmy go od naszej podróży samochodowej, ale nie martwcie się, nie jedziemy daleko. Właśnie jedziemy do naszego domu, który się właśnie buduje. Słuchajcie, odpuściliśmy ostatnie 2 czy 3 tygodnie. Kiedy byliśmy tam ostatnio? Przed Wrocławiem byliśmy.
Chyba miesiąc już.
Czyli chyba z miesiąc temu, słuchajcie, więc nie wiemy, jak wyglądają postępy na budowie i trochę jesteśmy, powiem wam szczerze, ciekawi. Także jedziemy zobaczyć, jak to wszystko wygląda. Też planujemy dzisiaj mieć taki leniwy dzień, czyli trochę coś podobnego, co mieliśmy ostatnio, bo po prostu jesteśmy zmęczeni i chcemy odpocząć. Wiecie, w naszym wieku to już ten odpoczynek jest naprawdę bardzo, bardzo ważny. Z takich planów to, co chcielibyśmy jeszcze dzisiaj zrobić, to znaczy ja mam to na swojej liście, ponieważ nie udało mi się ostatnio przesadzić kwiatków, a kupiłam ziemię, chciałabym to zrobić dzisiaj. I na pewno chcemy gdzieś pojechać na jakąś pyszną kawę. To jest taki, uwielbiam takie plany, dlatego że nie wiem, jakoś tak mnie bardzo ekscytuje zawsze, jak idziemy na jakąś pyszną kawkę. <laughs> I tak naprawdę wszystko. Mamy drugą część sushi do zrobienia dzisiaj wieczorem, bo nakupiliśmy tych składników, jak po prostu oszaleli, jak szaleni. Naprawdę mamy ich bardzo dużo, więc chcemy dzisiaj zrobić drugą turę sushi, zjeść to sushi i jeszcze przypakować sobie na jutro, bo idziemy do pracy. Także taki jest, słuchajcie, zacny plan na dzisiaj i zapraszamy Was oczywiście na ten dzień z nami.
A ja?
No właśnie, z nami, bo jest tutaj małżonek. Dzień dobry.
Witam, witam.
Małżonek kierowca jak zawsze.
No to princeska.
Ja jestem princeska, oczywiście.
Tak.
Jak się czujesz dzisiaj?
Super. Niedziela.
Tak, jest fantastycznie, nie?
No czuję bardzo energetycznie.
Wyspałeś się? No, ale jeszcze kawa będzie, nie?
No kawa na pewno.
No, to super. Cieszysz się, że jedziemy do domku?
Tak, bardzo.
No i Józio, słuchajcie, tak bardzo naciskam.
Czekam.
Musimy jechać do domu dzisiaj, musimy.
No tak, ostatni raz było coś...
Nie byliśmy. Nie mogliśmy wejść do środka.
Tak, to było coś takiego.
Tak. Tak, więc jesteśmy w sumie podekscytowani, jak to teraz będzie wyglądało, także zabieramy Was oczywiście z nami. No, słuchajcie, słuchajcie, bramy pozamykane, więc dużo tu nie zobaczymy dzisiaj. No nie?
Tylko tutaj jak...
Taką dziurą? Nie, ja tam się nie wciskam. Nie, no słuchajcie, widać, że drogę tutaj kładą na wierzchnię. Także nie wejdziemy dzisiaj.
Ale patrz tam.
No.
They put this like entrance of stones.
Tak. Tak, no już widzę, że na przykład podjazd nam robią. Widzisz, już jest płytka pod naszym... Jest u nas nawet. I są te słupki elektryczne.
No this is what I'm saying, no?
No. I mamy już, patrz, balkon, ten taras cały. Mamy już ogrodzenie.
Oh no?
Że coś tutaj się dzieje. No ale nie wejdziemy do środka niestety. Kurczę, musimy się umówić z tym deweloperem, żeby po prostu kiedyś w sobotę przyjechać i sobie wejść do środka.
Tak.
No, tak trzeba będzie zrobić. Ale cudownie, uwielbiam tu przyjeżdżać, słuchajcie, naprawdę uwielbiam. Patrzcie, narada rodzinna. Cała rodzina na telefonie.
Bu yıl sonu. Aralık ayında falan anahtarı verecekler işte. Ha, bir şey kalmadı. Asıl iş ondan sonra başlıyor. İçin dekorasyonu falan yap. Ha, içini falan yapacağız daha. Yok. Sadece belli şeylerini yapıyor da çoğunu biz yapacağız. Yok.
Caught behind Venetian blinds, out of reach for the city lights. And this ain't where I belong. Hey, look at me, man, what I become. I've been running east, looking for a sunset, digging deep
Słuchajcie, słuchajcie, pokręciliśmy się tutaj trochę po okolicznych wsiach. Powiem wam, że się strasznie rozpadało. Ale zatrzymaliśmy się w Milanówku, idziemy na kawę. Weź parasol, no, bardzo pada. Mam nową kurtkę, słuchajcie, nie chciałabym, żeby mi się zmokła. Bo to skórzana, Józefek, proszę mnie tu chronić, halo, szybko. Idziemy na szybką kawę i później chyba wracamy do domu już, co?
No chyba tak.
Muszę się kwiatkami dzisiaj zająć. Muszę tu ziemię przesadzić. No i zrobimy obiadek. <laughs> Sushi.
since 99. What I thought was gone was sitting in my pocket in plain sight all along.
Powiem wam, pokarało nas za te wycieczki. Wjechaliśmy już do Warszawy, jesteśmy na Bemowie i zobaczcie, mamy jeszcze 30 minut do domu. Po prostu jest ogromna pogoda, bardzo dużo samochodów i straszny korek, nie? Zawsze tak jest w Warszawie, jak pada deszcz, to nagle jest korek wszędzie.
No, to jest taki bardzo shocking, bo wczoraj mieliśmy bardzo piękną pogodę i teraz taki i depresja i wszystko razem.
Tak.
Masakra.
Nie no, depresja, ale tak, nikt nie lubi deszczu. Zobaczcie, jak jest obrzydliwie.
Tak. Akceptuję zimno.
Akceptujesz zimno? O matko.
Tak, ale nie akceptuję deszcz.
Okej. Ja nie akceptuję ani jednego, ani drugiego.
Nie, no zimno masz kurtkę i coś takiego, ale musi być suche.
Mhm. A, ale jest słonko, tak, i jest sucho, tak, zgadzam się, zgadzam się. Nie taka pogoda, o.
To jest taka Armagedon.
Armagedon, no.
I think it's time for me to go burn all bridges. All I know, I got lost along the way, fell between the.
No czekaj. Już w domu jesteśmy.
Tak.
Jakoś przez tą pogodę taką to mi się spać chce.
Tak?
Pójdziemy na drzemkę.
Dżemka?
No naprawdę, jechaliśmy ze 40 minut, spędziliśmy więcej.
No.
Z godzinę spędziliśmy w samochodzie, sobie w tych wsiach jeszcze jeździliśmy. Cały czas lało i tak mi się na spanko wzięło.
Ładna kurtkę masz.
A, mam nową kurtkę. Dzięki.
Ohoho.
Przyjechaliśmy do domu, mieliśmy robić sushi, ale przypomnieliśmy sobie, że mamy jeszcze zupę z piątku. Turecką zupę z soczewicy zrobioną przez mężulka.
Cytryna i biber.
O, moje ulubione płatki chili. Tak, więc zjemy zupę. Powiem Wam, że jest tak jesienna pogoda, w ogóle jest przepotwornie zimno. Nie no, już teraz przestało padać, ale ja zmarzłam.
Zimno.
Przebrałam się już oczywiście w strój roboczy, bo zaraz kwiatki będę przesadzać, ale jest przepotwornie zimno.
Smacznego.
Muszę coś powiedzieć też.
Tak.
Byłam na drzemce. <laughs> No przyznaję się, no taką malutką drzemeczkę sobie zrobiłam.
No, jest okej.
A teraz jestem głodna.
No to smacznego.
<laughs> Dzięki.
Ho, dzień dwa. Dalej sushi, nie?
Jednak ta zupa to by nie było za dużo, to wystarczająco.
No.
Jednak zdecydowaliśmy się za sushi numer dzień 2, ale w ogóle wczoraj trochę za dużo wasabi było w tym sushi, więc dzisiaj będę tak delikatna.
Tak, teraz malutkie poproszę.
Były takie kawałki, że słuchajcie, wypalało i tak mieliśmy, aż nas wzdrygało, nie?
No. Super.
Tak.
Już jesteś mistrzem.
Tak, mogę pracować w japońskiej restauracji już.
No, to na pewno. Co robisz?
Wygrzebałam kurtkę przeciwdeszczową. Idę na balkon przesadzać kwiaty. <laughs> Pomagasz mi? Buty też sobie wezmę.
Buty czy kapcie? Weź kapcie. Czemu?
Kapcie?
No, Birken.
A no. W sumie tak. W sumie masz rację. Nie będę moczyć tych. Dobra, potrzebujemy worek na śmieci foliowy, żeby go przeciąć. Rękawiczki, ziemię i tyle, i kwiatki. No, dobra.
Mm.
To ja już idę przygotowywać miejsce pracy. Pada deszcz, wiesz?
No wiem. To nie wygląda dla kwiat pogoda, nie?
To musisz mi przenieść nożyczki, worek na śmieci, ziemię, a kwiatka sobie wezmę.
Dobrze.
Jestem ogrodnikiem. <laughs> Aż se podwinę.
Tak, całe lato nic nie zrobiłaś i teraz...
Prawda. Teraz będę robić, no.
No.
Dobra. Zużyję trochę tej ziemi sam. W ogóle pokażę wam, bo może ktoś z was wie, bo to nam wyszło z tego kwiatka. I ja nie wiem, czy tu jest korzeń, żeby to się zaczepiło.
Ale jeszcze żyje chyba.
Ale będziemy próbować, więc to jest kwiatek. Trochę ziemi stąd dostanie.
To jest twarde czy trochę nie?
Bardzo twarde. Mhm.
Dobra, już teraz.
Ile jeszcze? To jeszcze trochę?
Dużo, weź.
Jeszcze?
No.
Bo ja jeszcze potrzebuję tej ziemi na te kwiatki.
A, okej, no to...
Ale to dobra, to nieważne. Ja nie wiem, czy to tak można mieszać tę ziemię, ale będziemy ryzykować, no.
No, ziemia to... Ziemia to ziemia.
Ziemia to ziemia, mówisz. No i co? I wbić to tak po prostu. O, tak? Zakopać i już? Myślisz, że to...
No tak próbujemy, no.
To może ten humus zrobisz, to polejemy, co?
Tak, to będę zrobić.
Dobra. Tak sobie myślę, może tu jeszcze coś? Sama nie wiem. Bo patrz, z tymi kwiatkami jest taki issue, mój drogi, że... Patrz, to jest takie głębokie, więc ja potrzebuję to mieć wyżej. Ja nie wiem, jak to zrobić.
To ziemia to nie będzie starszy.
O, nie starczy, nie?
Nie, nie. Musimy kupić już.
A jakbyśmy coś tam położyli pod spodem? Nie, też nie? No bo wiesz, o co chodzi, że tutaj to takie duże, a jak wsadzę, to nie jest duże.
Ale też wygląda fajnie. Też wygląda fajnie.
No to jeżeli tak zostawiamy, to nie potrzeba ziemi.
Nie.
Chyba że to wyciągniemy. Zostawiamy o tak po prostu?
Tak.
No to zostawiamy. No to mam dużo ziemi, to jednak jeszcze jedno pięterko.
No to weź to. Zrób taki ciśnij.
Wcisnąć?
No.
Mówisz? O. Tak się robi właśnie?
Dużo, dużo. No.
Możesz mi tego skrzydło kwiata przynieść, to może tam dołożę ziemi.
Ten?
Zdaniem.
Tak.
To ziemię stąd też myślisz? Czy to już jest śmietnik?
No, wszystko. Nie, nie.
Bo tu jest też dużo.
Weź wszystko.
Trochę tej tam.
To też.
Dobrze, dam. Ale będę uwalona cała. Dobra.
I pogoda najlepsza dla kwiatów.
Nasadzenie, no. Ajajajajajaj. Kotkom się zaraz ta ziemia spodoba, wiesz o tym. Ale wiesz co, takie mamy ładne doniczki. Ja kupię jakieś ładne kwiatki teraz w tygodniu.
Ale jeszcze jedno mamy chyba takie.
Tak, jeszcze jedną taką doniczkę. Ja kupię jakieś takie kwiatki do domu. Lubię kwiatki.
Ja lubię seed. Możemy próbować.
Ja się nie bawię w to. Nie.
Nie myślę, że to dobry pomysł. Dobra. Ej, a jakbyśmy o to wyciągnęli? Patrz.
Nie, to jest nowe role.
No właśnie, i wsadzę tu. To się tak, to tak działa?
Nie wiem. Copy paste?
No urwałam, nie wiem, czy to dobrze, że urwałam.
No to...
Spróbujemy. Jak ciocia ogląda, to zawału właśnie dostała pewnie, że ja bezczeszczę takie kwiatki.
No co robiłaś?
No wysypałam ziemię, no a co? Patrz, jak w ogóle wyglądam jak jakiś brudas. No nie nadaje się do tego Józefek, ja się nie nadaję na ogrodnika, no.
Kotki próbuję.
Słucham?
Kotki próbuję.
Próbują wejść? <laughs> Myśmy zamknęli koty, no bo przecież by nam nie dały tutaj pracować.
No.
Mhm. I mamy jeszcze jeden kwiatek w sypialni, czy już nie? On jest dobry, nie? On sobie rośnie.
Don't get crazy, okay?
Dobrze. Okej. Co jeszcze tu dorzucę? A co? No mam trochę tej ziemi, no to co z nią zrobię? Muszę się jej pozbyć, nie?
Jakie kilo to było? 2 czy 5?
5 litrów, no.
Wow.
Dobra, to mi teraz zrobisz humus?
Tak.
I ja to wszystko podleję humusem.
Dobrze.
To nie śmierdzi.
No to jest, wiesz, to jest taki woda gównowa.
To jest woda z dżdżownic, Józef. Dobra, nowy kwiatuś dostaję. Proszę bardzo.
Szybko jedzie.
Proszę dżdżowniczki. Drugi dostaję. Proszę, proszę. Też dżdżowniczki. Tu dostaniesz dżdżowniczki. Proszę, proszę. Nawet nasze ulubione drzewko oliwne dostanie dżdżowniczki. O. Proszę i resztki tu. No. Już moja robota jako ogrodnika się zakończyła.
Botaniczna jesteś.
Tak, trzeba teraz wnieść tylko do mieszkania. Ja w ogóle wstanę z tej ziemi i później to posprzątać wszystko. Opsi. <laughs> No?
Ładnie wygląda.
Ty weźmiesz ten, bo ciężki.
Tak, ja będę.
Tak, ty będziesz nosił. Proszę bardzo. O. Ja, słuchajcie, wezmę tego. Taki poczciwy, dobry kwiatuszek. Nowy zresztą. Tu możesz na szafce postawić, koło Rio miski.
Tutaj?
No. Drzewko oliwne zostaje, bo to jest nasze ulubione drzewko na balkon. Wrzosy zostają. I jeszcze ten, tak, ten musisz dwiema rękami, wiesz?
Wow.
Bo tam jest ta podstawka na dole.
Wiem. Gdzie?
No w sypialni chyba, tak jak stał. Co myślisz?
Dobrze.
Dobra, to słuchajcie, ja jeszcze tylko to pozbieram. Te śmieci i kończymy naszą przygodę na dzisiaj.
Witajcie!
Witam.
Słuchajcie, chyba nam się wreszcie udało mieć leniwy weekend, co? Józio właśnie 2 godziny oglądał futbol. Ja robiłam absolutnie nic. O tak scrollowałam telefon. O, no trochę książki czytałam, ale nie robiliśmy nic dzisiaj. Jest wspaniale. Słuchajcie, przygotowujemy się na jutro do pracy i pomyślałam, że spakuję nam lunch i pokażę Wam, co pakuję, bo jak Wam pokazywaliśmy wczoraj, mieliśmy bardzo dużo składników do sushi i dzisiaj nawet jedliśmy te sushi. Natomiast skończyły nam się nori, to znaczy jedno opakowanie, co? A drugiego nie chcieliśmy już otwierać, więc wymyśliłam, że zrobimy takie...
Poke.
To się nazywa pokeball, czyli taką miskę po prostu, która jest sushi, ale bez sushi. Nie wiem, czy rozumiecie, o co mi chodzi. Zaraz Wam wszystko pokażę. Po pierwsze ugotowaliśmy sobie drugie pół kilo ryżu. Pół kilo. W ogóle jest bardzo gorący. On jeszcze pod taką ściereczką leży. Natomiast ja tam po prostu zapakuję już do tych pojemniczków takich, wiecie, na wynos do pracy. W sumie dla siebie pakuję do pracy, bo ty siedzisz w domu. Ale spakujemy ci miskę, żebyś miał po prostu. I dodamy wszystko, co nam zostało, bo mamy jeszcze tego łososia teriyaki, mamy tego tuńczyka. Dorsza chyba zjemy sobie po prostu wieczorem jako rybkę. Tak, mamy tą rzodkiew, ogórka, awokado, wszystko, więc nie chciałabym, żeby te rzeczy się, słuchajcie, zmarnowały, więc zabieram się za pracę. Wyciągamy z lodóweczki. Pokażę wszystkim, co tu mamy. Jeszcze Józia zaangażuje w to wszystko. Ogórek i awokado. Azjatycka rzodkiewka marynowana. Nie wiem, czy azjatycka, ale rzodkiew marynowana. Słuchajcie, łosoś teriyaki. Tuńczyk z sosem pikantnym. <laughs> Kocia puszka. Ale Józia to żartowniś, słuchajcie, wy nie wiem, czy wiecie, ale on po prostu ma takie żarciki.
O, nie, czekaj, czekaj, czekaj. Patrzcie, to jest.
Dorsz nie.
No, to już nie.
No nie słucha mnie jeszcze, no. Sałatę daj, proszę. Nie.
To? Karbowy, nie?
Sałatę. I tyle. I tyle. Czyli to będzie wszystko nasze. I potrzebujemy miski jednej, talerze dla ciebie, a ja sobie wezmę takiego lunchboxa.
Jedziesz do office jutro?
Ja idę tak do office jutro. Idę do office jutro. Słuchajcie, idę do office jutro. Nie wiem, czy ktoś z Was w ogóle zauważył, ale no nasi znajomi, którzy spędzają z nami dużo czasu, zawsze się śmieją. Ja wiecie, ja jeszcze na tych filmach to tak próbuję, wiecie, Józia naciskać, żeby on po polsku mówił tutaj do Was. Natomiast nasz język komunikacji to jest taki polinglish. My się zawsze, że znajomi zawsze z nas śmieją, bo my jedno zaczynamy zdanie na przykład po angielsku, a kończymy po polsku. Albo zaczynamy po polsku, kończymy po angielsku. Nie, my po prostu czasami tak mieszamy języki, że jak mamy coś powiedzieć tak poprawnie, to mamy z tym naprawdę duży problem. I jeszcze bym potrzebowała deskę do krojenia i nóż.
Dobra, i tu jest to wszystko, co przygotowywałam. Tu mamy ryżyk, tą rzodkiewkę, to jest wczoraj, mamy ogórki, awokado, sałatę i tuńczyka. Także ja będę tutaj nakładać sobie na pracę do lunchboxa, a Józiowi do miseczki, żeby miał na jutro. To ty możesz kroić, a ja będę nakładać ryż. Co myślisz?
Ja będę kroić, tak?
Ty będziesz kroić, tak.
No to...
Chcesz tasak sobie wziąć? Dobrze, weź sobie tasak. A ja będę nakładać ryż. Czekaj. Zadania podzielone. Ja nakładam ryż, Józio kroi składniki, także zaraz będziemy wszystko mieszać. Więc ja zaczynam od naszego jeszcze cieplutkiego ryżu, słuchajcie, do mojego lunchboxiku. On taki jest kleisty, jak właśnie do sushi.
No.
To chyba mi wystarczy. I teraz dla Józia na jutro. To jeszcze będziemy chyba 3 dni ten ryż jedli, wiesz? No tak.
Nie wiem, czy to jest zdrowe.
Pewnie musimy to zjeść w jakieś 2, żeby było nawet zdrowe.
Starczy już.
Dobrze. To zamykam. Okej. Przykrywam. Dobra, no i mamy takie dwa. I teraz tak, to może ogórek już, bo ja bym zrobiła tak.
Awokado jeszcze ma.
A, no, znaczy pokroić to musisz więcej. Poczekaj. Dobra. Więc ja, słuchajcie, do tej miski z ryżem nakładam sałatę. Ta sałata w ogóle jest jeszcze mokra, śmiesznie. W ogóle nie wyschła. No nic, trudno. Sałatę nakładam. W ogóle lubię tą sałatę karbowaną, bo ona fajnie chrupie. <laughs> Dobra, teraz tu nam Józio pokroił tej rzodkiewki. Będzie na jedną miskę. I ogórek. Tak. To jeszcze musisz pokroić.
Jeszcze awokado.
Tak, i awokado. I tu po prostu na wierzch położę rybę i tyle. I będzie... Przygotuję sobie sos sojowy i teriyaki do... Dobra, to będzie dla mnie. Tutaj jeszcze, słuchajcie, awokado, miseczka. No i rybka. I słuchajcie, ja zaczynam od... Mieszamy ryby, trochę tej, trochę tej.
No tak.
Okej. Więc ja tutaj nakładam trochę tego łososia teriyaki. Tak, żeby na dwie porcje starczyło. I troszkę tego tuńczyka z sosem. Okej, trochę za dużo. Józio dostanie też. O. I zobaczcie, a jeszcze sezamem to posypię. Sezam też mamy, słuchajcie, taki biały. Więc ja to wszystko posypię jeszcze sezamem.
O, tak się prezentuje taka moja miska do pracy. I ja tu po prostu wezmę sobie taki miks sosu sojowego i sosu teriyaki w takim malutkim pojemniczku do tego. I mam już gotowy lunchbox, także super prosta opcja, nie? To jeszcze dla Ciebie musimy zrobić, to potrzebujemy więcej tych rzeczy. Ja w ogóle, słuchajcie, uwielbiam taki imbir z słoiczka, naprawdę jest przepyszny. I do tej miski będzie też fajnie pasował. Czyli słuchajcie, jak nie chcecie robić sushi albo nie umiecie robić sushi, to możecie sobie zrobić takie prawie sushi. Bez sushi. <laughs> No nie?
Bez
Nori, no i bez rolowania, dokładnie. Więc... Trochę. Tak, znalazłam ten pojemnik na sos. W ogóle to jest takie praktyczne. Więc ja sobie tu po prostu wleję sosu, trochę sosu teriyaki i trochę sojowego. I po prostu jutro, jak będę jadła lunch, to sobie to poleję w pracy, także o, zobaczcie. Idealnie! Jezus, ale mi będą wszyscy zazdrościć. Zobaczcie.
Prawdziwe.
Zdrowe, pyszne. Tak, to ty też masz miał pyszne jedzonko.
Tak.
No i słuchajcie, jakby ja na przykład zawsze biorę sobie lunch do pracy, bo uważam, że naprawdę prosto to zrobić. Czy my też dużo gotujemy, ale no nawet tutaj nic nie musieliśmy gotować i mamy jedzonko na jutro, także fantastycznie. Chowam do lodówy. Kot, ty już jeszcze masz tam jedzonko. I tyle. Słuchajcie, myślę, że nasz dzień dobiega końca. Myślę, że dzisiaj już więcej nie zrobimy. Ja mam jeszcze kilka rozdziałów książki do przeczytania, ale jedno małe ogłoszenie parafialne, ponieważ w następnym filmie wylosujemy sobie osobę, która wygrała nagrodę, czyli wygra książkę, o której Wam mówiłam. Chciałam poczekać kilka dni, taki pełen tydzień, żeby właśnie, żebyście wszyscy mieli szansę napisać komentarz, także jeszcze zostają 2 dni, 2 albo 3. Będę nagrywała film już za niedługo i w kolejnym filmie się dowiemy, kto z Was zgarnie książkę. Także jednej z Was napiszę tutaj pod tym film, pod Waszym komentarzem poprzednim wiadomość, że proszę o odezwanie się do mnie na Instagramie. Odezwijcie się do mnie, będę potrzebowała Waszych namiarów, to znaczy tak naprawdę rzeczy do paczkomatu albo do wysłania kurierem, także pewnie Wasz adres, numer telefonu, także nie jestem jakby żadnym wyłudzaczem adresów i danych osobowych. Pamiętajcie, chcę Wam tylko wysłać prezent, także to już będzie w następnym filmie. A za dzisiaj bardzo Wam dziękuję i do zobaczenia. Pa!
Pa!
Ładnie się pożegnaj. Pa!
Pa!
Kto wygrał dzisiaj mecz?
Fenerbahçe.
Brawo.